Tylko we czwórkę żeśmy byli, to też mama do pracy, to też tam plewić, to do magazynu. Tak gdzie posłali, bo nie było tam innego życia, jakby nie poszukał jakiejś takiej, czy w magazynie, czy w polu.
Musiał pracować, bo by umarł z głodu.
Tak, umarłby z głodu właśnie. A już było dobrze, jak pracowali w magazynie. Chociaż nie wolno było, bo gdyby tak się ten, no, jak się mówi,
Przyłapali. Sylrady, przewodniczący ten.
przewodniczący, tak, gdyby widział, że ktoś coś ukradł, no to byś poszedł do więzienia.
Tak.
A więzień to nie musiał być więzień. To był dom drewniany i raz na dzień szklanka czaju i już się nic się nie je, tylko się dostanie szklaneczkę wody i o tym się siedzi. Tak,
Na śmierć, tak?
tak, żeby się no pozbyć, bo nikt nie wiedział przecież, że się wróci, skąd kto wiedział. Już i to tak było bardzo, tak, że tato, on nie był w jednym miejscu. Szukał zawsze jakiegoś lepszego kołchozu, żeby można było coś troszkę, jeszcze coś dorobić. No bo tak, tutaj jak robili w tym magazynie, no to przyniósł w kieszeni troszeczkę tej pszenicy, przyszedł do domku, to na takim drewnianym piecyku to ugotował tą pszenicę. Taką ugotowaną, podziubaliśmy jak ptaszki, jak kury, no bo tak, taką się gotowało pszenicę, taką się jadło.
Takie kasz. Jak ptaszki.
No było tak, że właśnie jeszcze przed tym, niczym bracia poszli na wojnę, to tato i mama zachorowali na ślepotę.
A, ślepoty.
Tak, i na malarię, i na ślepotę. To była taka choroba też bardzo, bardzo niebezpieczna. I tam mówili Sowieci, że na ślepotę jest najlepiej mięso, smalec z psa. No i właśnie brat Gienek gdzieś tam upolował jakiegoś tam psa u Rosjana, nie? Odskurował i przyniósł do domu. Przyniósł do domu już takie mięsko, skąd to, kto to wiedział, co to jest.
O, gotowali na wodzie i tyle.
I tak, na wodzie ugotowa, tak, ale to trzeba było ugotować.
Co tam nie było przypraw.
Mieszkaliśmy w takiej ziemlance. Okna pozasłaniać, trzeba było workami, żeby...
Kaziu, to tam w tej ziemlance ani okien nie było, gdzieś coś takie jedna dziura.
A taka była, o taka o, dziurka, tak, taka o zalepiona, a dom to był z czego?
patyczki i gliną oblepione. Taka ziemianka, no rzeczywiście. I jeszcze to okienko trzeba było zatkać, żeby Sowieci nie wiedzieli, że się świeci, nie? Bo Polacy to byli obserwowani, no.
Tak, wszędzie.
Byli dobrzy, gdzie niektórzy byli Rosjanie bardzo dobre. Także naprawdę odczuwali i pomogli, ale byli też i niedobrzy. Też byli tak, tak.
No to ci NKWDziści. Ci.
I tak było, że mama już to mięsko ugotowali tego psa i któryś to z braci, nie wiem, czy to Adolf, czy to Edward, mówi, pyta się, z czego to mięso. No, lepiej jakby był nic nie powiedział, to byłoby dobrze, nie?
Tak.
Zjadłby i nikt by nie wiedział z rodziny, nie? Ale jak zaszczekał, to moja mamcia to, co zjadła, to od razu wszystko oddała.
Wywymiotował.
I taka to była robota właśnie, tak wyszło z tym mięsem. Ale było później znów w tym samym kołchozie było też. Nie było co jeść. Myśmy chodzili po żebrach.
Cały czas, cały czas głód był.
Tak. Cały czas głód był, tak. No chodziliśmy po żebrach i brat Gienek chodził, i ja.
Miłość tam się nazywała.
Tak, Miłostinka, tak. Ale oni bardzo, Rosjanie, to oni jednak tak współczuwali tym Polakom, a lubili właśnie, jak się Polacy modlą, bo jak się weszło do domku, to trzeba było się przeżegnać, pochwalić Pana Boga. No i on tam dał czy kromeczkę chleba, czy 4 ziemniaczki z łupiną.
Czy ziemniaka z łupiną? A nam po jednym.
Tak, ot było taka chusteczka zawiązana na 4 rogi i tam zawsze coś tam dostał. Już przyszedł, jak pozbierał po wiosce, to już wieczór mógł ugotować te ziemniaczki i już łupinkę tylko ściągnął, ziemniaki w mundurku, nie?
Tak, w mundurkach się
Tak, i już mógł troszkę zjeść. Było troszkę tak lepiej. Później tato znów zmieniał kołchozy, bo znów chciał, do innego kołchozu poszedł.
szukał, gdzie lepiej.
Szukał, gdzie lepiej, tak, ale to szukał nie sam, tylko znów z Sowietami, ale żeby się dostać do drugiego kołchozu, to prosił tam któregoś takiego znajomego z kołchozu, bo są i dobrzy ludzie, to na bykach, bykami, na saniach, bo tam wilki to tak jak kury otaczają.
Chodziły, tak.
To siedząc na tych saniach, to musieli mieć takie pochodnie, żeby się paliły.
I żelazo.
Tak, tak, żeby te wilki dały przejazd, bo inaczej to by zjadły człowieka.
Dzwonić. Wilki się tego boją. Zjadły.
Ile razy to tak było?
Konie, albo byki, a później ludzie.
I konie, i ludzi, tak. Tak, i także no, Czarna bieda. Czarniutka, także naprawdę bardzo ciężko było, żeby przeżyć.
A czego my żyli, powiedz, bo my się bardzo modliły.
Tak, jedzenia nie było, rzeczywiście, że nie było. Tato mój jak poszedł szukać innego, do innego kołchozu, to myśmy z mamą zostały obydwie, bo Gienek też poszedł z tatą, pojechał. To dosłownie na kolację była modlitwa. Była cząstka różańca, litanie i w tym zasnął.
Tak, bez jedzenia.
Tak, bez jedzenia. Zasnął, przespał do ranka, a rano to znów poszedł po żebrach, znów chodził i zbierał.
Po tych Rosjanach, wiecie, po Rosjanach, co oni tam.
Jak po Rosjanach, tak. Mama to jak tam u jakiejś tam gospodyni rosyjskiej, no to tam coś pomagała, nie? Jak nie poszła do kołchozu, no to u tych ruskich. To tam czy w domu, czy w polu, to tam zawsze coś tam, jakąś robotę znalazła, była dla mamy. A ja to po miłoścince, po żebrach, później do domu żeśmy się na wieczór zeszły, no to tam żeśmy coś nie coś zjedli, to co żeśmy dostali zdobyli przez cały dzień. Ale jednego razu właśnie mój brat trochę był taki zaczepny. No trochę z tymi Rosjanami był taki zadziorczy, bo oni się znęcali nad Polakami, a on znów tak, nie mógł no, przeżyć, żeby ktoś się tak miał za nic człowieka, nie?
A my patriota, Polak.
No i gdzieś tam troszkę go potelepał i ta kobieta, Rosjanka, mówi do taty mojego, mówi, Sarna, mówi, przykażcie swojemu synowi, bo mówi, tam się z moim synem trochę poszarpali, nie? No ale to tak, moja mama bardzo nie lubili, jak się dzieci bije. To trzeba było dziecku wkurzyć, a jeszcze tam na obczyźnie, no bieda biła, co dopiero jeszcze tego.
Tak.
I tato już w tym kołchozie był koniuszem. To tak, jak się ożywiła klacz, to tato to mleko pierwsze zdoił, to już trzeci kołchoz był. Nie tak od razu, to już było na...
No to się chodziło z kołchozu do kołchozu.
Tak, tak. To wydoił tą klacz, to pierwsze mleko, tą siarę, tak się mówiło. To przyniósł do domu, to mama tam tak, a przyrządziła, w jakimś baniaczku zamieszała, tak jak jajecznica było.
Przyrządziła.
Już się zjadło, już było trochę dobrze. Czy nawet jak się krowa ocieliła, też to pierwsze mleko, już było można przeżyć.
No i w ten czas tato mówi do brata, mówi, wiesz co, Gieniu, przyjdź wieczór do mnie tam na koniuszy, tam do tej stajni, mam ci coś do powiedzenia. No i przyszedł mój brat, no i gdzieś tam tato troszkę mu wkropił, no bo jakby pobił, to już Polski nie widzisz.
Tak.
Absolutnie, no mówi dziecko, myśl troszkę, bo to nie jest takie proste, nie?